Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale i dzisiaj mam dla Was projekt DENKO, rzeczy do y, pokazania, które zużyłam od początku roku i tak y, przez sześć tygodni. Także tak, jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do oglądania. Pierwszą rzeczą mam tutaj płyn do mycia z Palmolive. Jest to Palmolive Pampering Oil z olejem makadamia. Nazywałam go ostatnio też w ostatnim denku. Ma on aż czterysta mililitrów. Bardzo ładnie pachniał, bardzo dobrze też mi się go używało. Dobrze się pienił, mył i tak dalej. Bardzo fajny, ale teraz mam też taki z The Body Shop i też z Dove. I jak coś, to na razie pozostanę przy tym z Dove, ale ten też był spoko. Rzecz do pielęgnacji ciała, która naprawdę bardzo mi się dobrze używało i teraz właśnie dostałam takie trio i tak krem tutaj mam do, do rąk, właśnie ten jogurt i mam teraz żel pod prysznic z The Body Shop. Jest to taki jogurt do ciała w, o zapachu mango. I tak, zużyłam cały. Tak bardzo intensywny zapach, a tak piękny, naprawdę. To jest po prostu, to, ten produkt jest, mm, jak dla mnie, jest perfekt na zimę, dlatego że on się szybko wchłania, czuć nawilżenie. Także to jest, to było dla mnie bardzo dobre, jeżeli właśnie chodzi o wysmarowanie się i później ubieranie, ubieranie piżamy i to, wam powiem, tak intensywnie pachnie, że dosłownie na drugi dzień y, czułam ten jogurt na sobie, także on miał dwieście mililitrów, bardzo przyjemnie mi się go używało i on miał taką mm, właśnie konsystencję jak jogurt, trochę taką też jak galareta. Polecam Wam. Kolejną rzeczą, którą też tutaj mam do pielęgnacji ciała, jest to również produkt z The Body Shop. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, żel pod prysznic o zapachu, o zapachu mleka migdałowego i miodu. Taki kremowy produkt, bardzo, bardzo, bardzo pięknie pachniał. Te mango bardziej tak intensywnie pachnie, ten był taki delikatniejszy zapach, ale Wam powiem, że po tym właśnie produktach z The Body Shop skóra jest naprawdę bardzo taka miękka i nawilżona. Nic nie wysusza. Z pielęgnacji włosów zużyłam taki olejek do włosów z L'Oreala Elvive Extra Extraordinary Oil do włosów suchych, taki z w szklanej butelce z pompką i on miał sto mililitrów. Bardzo ładnie pachniał i ja go też bardzo długo miałam. I ja go chyba kiedyś kupiłam w T K Maxxie, jeżeli dobrze pamiętam, ale naprawdę też bardzo dobry produkt i wiecie, czasami jest tak, że przynajmniej ja tak miałam takie sytuacje, że na blond włosach, jak już je sobie wysuszę i tak dalej i chcę nałożyć olejek, to niektóre olejki, mimo to, że nadawałam, dawałam mniej, małą ilość, to te olejki tak jakby zmieniały kolor tych włosów i te, kolor, i te włosy się robiły na dole takie żółte.
Jeżeli ktoś miał blond, jeżeli ktoś ma blond włosy lub miał i stykał się właśnie z takim czymś, to wie, o czym mówię. Ale bardzo dobry produkt, nie powiem, że nie. Teraz mam też z L'Oreala, tylko ten z L'Oreala Professional. On był bardzo wydajny. Mam tutaj coś z, do demakijażu. Olejek taki yy, o pojemności dwieście mililitrów. Nazywa się Super Facialist z witaminą C. Witaminą C, taki olejek do demakijażu. Ja go kiedyś kupiłam na Amazonie i miałam go bardzo też długo. I, i tak, ja sobie aplikuję ten olejek i później sobie, i on tak fajnie mi rozpuszcza makijaż i później używam na końcu tych y, płatków takich wielorazowego użytku. Bardzo dobrze mi rozpuszczał makijaż i byłam z niego bardzo zadowolona. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś do niego wrócę, może jak będę miała okazję, a jak nie, no to będę używać czegoś inno, innego. Szkoda, że nie miał pompki, ale bo wiecie, musiałam sobie tak wylewać go na rękę. Przyjemny był zapach, też bardzo wydajny, ja go lubiłam. Tutaj takie dwa produkty do hybrydy albo żelu. No teraz sobie też kupiłam kolejny, bo to naprawdę bardzo pomaga. Jeżeli chodzi o właśnie ściąga, ściągnięcie hybrydy z paznokci. Tak, ja najpierw dostałam to od mojej przyjaciółki i później też sobie to dokupiłam. I to jest taki, to się nazywa y, Magic Remover. Remove Soak of Gel Polish. Tak to wygląda. Możecie też oczywiście znaleźć w innych opakowaniach. I to jest pędzelkiem i to sobie aplikujecie na mm, normalnie na hybrydę. I to Wam się robi, robi się Wam taka skorupa, tylko musicie trochę poczekać, aż to zadziała i zrobi Wam się taka skorupa i później możecie sobie to ściągać. Usunąć patyczkiem czy coś, żeby to po prostu odsunąć od płytki paznokcia. I to jest bardzo pomocne. Trzeba długo czekać, nie trzeba na przykład frezarki używać, bo wiecie, nie każdy też umie pracować z frezarką. Mi też się czasami gdzieś tam ześlizgnie czy coś i no można się nabawić, wiecie, można sobie uszkodzić płytkę, ja, mi się to też nieraz zdarzyło. Tak więc to bardzo, bardzo Wam polecam, jeżeli jeszcze tego nie znacie. Mam tutaj też do pielęgnacji ciała mój peeling z Dove i to już jest to... I kupiłam już sobie też następne opakowanie o tym samym zapachu. Jest to peeling z Dove o zapachu Crushed Macadamia i Rice Milk Scent. Wygląda on tak. On ma tylko dwieście dwadzieścia pięć mililitrów, ale Wam powiem, pachnie pięknie, naprawdę. Uwielbiam ten produkt i on jest taki, powiedziała, drobnoziarnisty, bardzo taki zmielony, ale on naprawdę działa. Dobrze mi się z nim pracuje. Używam sobie tego i też te takie, te rękawice takie peelingujące i naprawdę robi dobrą robotę.
Także pięknie pachnie, działa i wiecie, nie każdy może używać takich gruboziarnistych, cukrowych, takich y, bardzo mm, mocnych peelingów do ciała. Dlatego ten jest taki do delikatniejszej skóry też jest dobry. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Mam tutaj też do pielęgnacji rąk krem z... Ten krem jest z T K Maxa. Miał on pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Był on o zapachu kokosa. I tak, ja go sobie używałam właśnie od początku roku, jakoś, bo ja go dostałam na święta. Bardzo fajny produkt, nigdy nie miałam nic z tej firmy. Yy, on był bardzo taki lekki, szybko się wchłaniał, przyjemnie pachniał, ale zarazem działał. Byłam z niego zadowolona, bo mm, wiecie, ja sobie bardziej taki y, gęsty, gęsty czy gęstszy krem użyć na noc, na, do rąk, a ten właśnie taki na co dzień, podczas dnia, y, podczas pracy i tak dalej. Dobry był, bo się szybko wchłaniał. I następny krem do rąk to mam właśnie tutaj ten z The Body Shop, też z mango. trzydzieści mililitrów. Bardzo fajny, bardzo ładnie pachniał i się szybko wchłaniał. Też byłam z niego zadowolony. W ogóle ta, mm, właśnie to trio, które dostałam z The Body Shop o zapachu mango, super. Byłam bardzo zadowolona. Teraz przechodzę do kolorów. A więc tak, tutaj mam mój z Maybelline Skin Tint i kupiłam już kolejne opakowanie. Wam powiem Wam, że nie mogłam się powstrzymać. Tutaj mam numer sześć, ale teraz kupiłam sobie numer zero trzy. Jak skończę tamten zero trzy, to kupię sobie ten właśnie zero sześć, bo tamten też jest taki jasny, ale wiecie, by teraz mi się bardzo odcinało, także kupiłam sobie zero trzy. A więc oczywiście też Wam na pewno znany. Ja go używam od, nie wiem, może od dwóch lat jakoś tak. Nie wiem, które to jest moje opakowanie. Uwielbiam ten produkt, naprawdę. Używam go codziennie. Jeżeli na przykład gdzieś jadę albo coś, to ja czasami robię sobie taki, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu lubię czasami kombinować i później, mm, wiecie, nie jestem zadowolona z efektu. I ostatnio też tak zrobiłam. Nie miałam tamtego z właśnie tego z Maybelline, tylko wzięłam inne podkłady i wiecie, nie do końca na przykład podobał mi się ten efekt, a musiałam zrobić makijaż na szybko. Także wzięłam, pojechałam po prostu do drogerii i kupiłam sobie z powrotem ten. Także on, y, nim sobie nie zrobicie krzywdy ani nic. I on naprawdę bardzo ładnie też kryje. Można go sobie też budować, to y, krycie. Kolejny mój ulubiony produkt, który cały czas też kupuję, no korektor Liquid Camouflage z Eveline. Jego też użyłam całego. Aż tutaj już jest ten y, aplikator cały suchy, stoper też wyciągnięty i Wam powiem, po wyciągnięciu stopera Jest jeszcze bardzo dużo tego produktu, także polecam Wam bardzo też yy, wyciąganie stopera. On jest bardzo lekki, ja go też używam na co dzień. Właśnie z tym, z skin tintem. Lekkie ma krycie, nie trzeba jego dużej y, ilości, żeby dał fajne krycie, takie lekkie. Nie wiem, mi się nie zbiera jakoś w zmarszczkach ani nic. Dobrze też kryje. Ja jestem z niego bardzo zadowolona i będę też powracać do niego. Kolejną rzeczą. Mam maskarę z Pupy, którą też w końcu zużyłam, bo y, ja mam dużo maskar i tą też bardzo długo miałam i nawet ja ją kiedyś do, dorwałam w T K Maxie. Pupa Mascara Ultra Flex. Bardzo długo miałam, bardzo, bardzo ją lubiłam. Wygląda ona tak. Szczoteczkę ma silikonową, ale Wam powiem, że ta szczoteczka i w ogóle ten efekt, jaki ona dawała, właśnie taki mocny, inne maskary nie dawały mi taki efekt właśnie mocny. Szczoteczka jest taka, jeżeli może kiedykolwiek jeszcze będę miała kiedyś okazję gdzieś ją kupić sobie, albo gdzieś ją zobaczę w sklepie czy coś, to sobie ją kupię. Bardzo dobry produkt i ja Wam powiem, że nawet do niej uży-, dolewałam Duraline. Tylko ona już się po prostu zrobiła sucha i już mi się trochę kruszy, także czas na nią. Bardzo dobrze mi się jej używało, jedna z najlepszych maskar, jakie miałam. Mam tutaj też produkty do ust. I tak, mam jeden produkt z projektu DENKO, z projektu Pan, sorry. Jest to ta pomadka z Kiko. Wiele razy już ją Wam pokazywałam. Ja tutaj sobie wszystko już wygrzebałam z tego opakowania, bo było mi bardzo ciężko już używać. I to jest Velvet Passion. Piękny odcień mas-, e, pomadki. Bardzo ją lubiłam, taki nude. E, miałam też ją bardzo długo. Ja ją sobie nie miałam żadnego takiego małego pojemnika, do którego mogłabym ją sobie przełożyć, wiecie, takiego słoiczka jakiegoś plastikowego czy szklanego. Dałam ją po prostu do opakowania po pudrze. Tak, wiem, że to nie wygląda nie wiadomo jak dobrze, ale po prostu dałam ją sobie tutaj. Ale ona cała mi się mm, po prostu, widzicie, ja jej tutaj dotykam i taka guma się zrobiła. Nie wiem czemu tak, czy ja coś źle zrobiłam, czy co, no po prostu może mój błąd. Mm, nie wiem, ale tego i tak dużo nie zostało. E, ona też już jest stara, także na nią pora. Kolejnym produktem do ust jest produkt z Too Faced Lip Injection Maximum Plump. Jest to też jeden, jest to też produkt, który kupuję cały czas. I mniejsze opakowania, i większe. Tutaj mam takie mniejsze opakowanie. Wygląda ono tak i z niego też w, Ciągnęłam stoper nawet, bo już nie mogłam tym pędzelkiem sobie nigdzie dojechać, ale już jest całe zużyte. Jest to, powiem, powiem naprawdę bardzo satysfakcjonujące, jeżeli też wyciągnę właśnie ten stoper. Go Wam nieraz pokazywałam, on powiększa usta, bardzo powiększa usta, no też takie mrowienie daje i tak dalej. I wiem, że nie każdy może używać takich produktów. Planujecie albo myśleliście o właśnie wypróbowaniu tego, to nie polecam Wam wyjeżdżanie właśnie tutaj za swoją linię ust. Możecie dostać po prostu jakiejś reakcji, może Wam się skóra zaczerwienić. Każdy, wiadomo, reaguje inaczej na takie rzeczy, także właśnie nie polecam. Ja po prostu sobie aplikuję go na swoje, na usta, nie wyjeżdżam poza linię ust i jest ok. Nie wiem, które jest moje opakowanie i mam też teraz dwa kolejne takie pełnowymiarowe. Próbuję używać swoje takie próbki, które też mam i też na przykład użyłam parę masek w tym miesiącu, chyba jedną wyrzuciłam, tą saszetkę, ale mam też inne maski, które mam w projekcie Pan i też ją chcę używać. Ale tutaj mam kwasowy szampon z Kameleo Hair Care A H, taki szampon kwasowy. I mam też in, takie fioletowe z tego właśnie Kameleo szampony do blond włosów. Też dostałam te mm, od przyjaciółki właśnie te próbki. I jest naprawdę bardzo dobry. Jeżeli ta firma Kameleo, ona nie ma y, drogich produktów z tego, co wiecie, co się orientuję. Każdym razem jak miałam parę tych próbek tego szamponu i za każdym razem jak myłam włosy i tak dalej, to fajne te włosy. Odbite od nasady i czasami po jednym razie trudno jest ogólnie stwierdzić, ale miałam chyba z trzy, to było chyba moje trzecie właśnie ta próbka i za każdym razem miałam taki sam efekt właśnie po tym szamponie. Też te włosy były takie właśnie odbite od nasady, ale też ta skóra y, głowy była bardzo dobrze oczyszczona. Nie wiem, bardzo byłam z niego zadowolona. Tutaj mam maskę koreańską. E, wczoraj użyłam, też bardzo fajna. Ja mam jeszcze parę tych masek. Dużo esencji zostaje tutaj w tych maskach i dobre są. Maska w płachcie, ja trzymałam je dwadzieścia minut. E, one są fajne, bo one zawsze tutaj ja sobie też naciągam i szyję. Mam, miałam też e, chyba kolagenową i mam też ogórkową. Mam też jeszcze parę. Używam sobie raz na jakiś czas, tylko tak jak mówię, używam też innych. Ale bardzo dobra maska w płachcie. A więc tak, to by były wszystkie rzeczy przez ostatnich sześć tygodni. Udało mi się zużyć piętnaście rzeczy. Jestem zadowolona. Używam produktów dalej. Wam, Was też zachęcam do wykorzystywania swoich produktów do końca. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Pierwsze denko w tym roku, także ja oczywiście zabieram się za następne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!